Witajcie w jednym z moich... Przepraszam. Na po... w moim pierwszym odcinku. Na początku musimy mieć, żeby zrobić motyla, potrzebujemy kwadratu. Z takiej kartki, może być nawet kolorowa, sztywna, jakakolwiek, musimy zgiąć tak, równo, równo, bardzo równo, żeby później te zagięcia pomogły nam w innych jakby też zagięciach. Później wzdłuż tej linii, którą właśnie zrobiliśmy, wycinamy. Tak, i mamy coś takiego. Tutaj jest linia, bo tutaj właśnie zgięliśmy. Teraz tą kartkę znowu zginamy tak i jeszcze mocniej dociskamy. Otwieramy, odwracamy tak i znowu zginamy. Pamiętajcie, żeby oj, równo zgina, zgin, zginać, bo to zawsze nam pomaga. O, kiedy mamy już coś takiego, znowu otwieramy i kładziemy w takiej pozycji. Teraz bierzemy tu i tu. Trzeba teraz, o, do linii, żeby nam powstał taki prostokąt. To są na, na razie bardzo proste ruchy, bo to jest dla początkujących, więc myślę, że nie powinno być żadnych kłopotów. Oczywiście jak ktoś będzie robił za pierwszym razem, powinien by, mu, będzie na pewno jakiś kłopot, ale jak się poćwiczy i będzie ćwiczył, to, to jak mamy już taki, o, prostokąt, o, zgniatamy, y, zginamy go tak, żeby powstał nam kwadrat. W środku tego kwadratu, jak już go zrobimy, jest taka linia. Tą linię też powstała, jak ją zginałyśmy. Teraz znowu otwieramy i wywijamy na drugą stronę. I tutaj znowu zginamy. Jak jest tak, to znowu zginamy.
O, coś takiego. Teraz otwieramy, tylko że już nie będziemy znowu zginać. I teraz tak, tutaj jest taki jakby yy, trójkąt. Jak tak zrobimy, tutaj jest trójkąt. I jak tak zrobimy, to on nam tak wyjdzie. Ale żeby było na razie prościej, to do środka, tutaj, nie wiem czy widać, ale do środka tego, bo jak mamy tak, to to wkładamy palca i przyciskamy. I, i tutaj będzie taki trójkąt. Odwracamy na drugą stronę i robimy to samo z drugim. Czyli wkładamy palca, oj, wkładamy palca i znowu zgniatamy. Teraz te rogi, obojętnie z której strony, musimy wywinąć tu do tego, żeby nam później powstał jakby brzuch motyla. Pamiętajcie, że równo, nie spieszyć się, bo to i tak nam na złe wyjdzie. Przepraszam, że nie widać, ale nie mogę aż tak dobrze. Bo muszę patrzeć jednocześnie na kartkę i na, kam- na kamerę, więc odwracamy na drugą stronę i tu mamy też taką linię. Tutaj podnosimy to i tutaj mamy, jak podniesiemy, takie kreski i to bardzo dobrze. Teraz ten kwadrat musimy tutaj do kartki i musimy za kartkę właściwie, za kartkę. I tutaj będzie nam wywijać się to, ale tym się nie musimy przejmować, bo to i tak nam ustanie. Teraz jak już to zgnietliśmy, to cały czas nam stoją. No co się dzieje? Teraz widzicie, tutaj jest takie zagięcie, zaokrąglone wam wyjdzie. To trzeba tutaj od tyłu zgnieść i spłaszczyć. O, tak. I powstanie nam coś takiego. Może jest ciemno, bo... Yy, chwilę. Coś takiego. Teraz... I z tym drugim robimy to samo. Mogą wyjść nam trochę nierówne, bo y, ja dobrze wiem, ja już y, nieraz zrobię takiego motyla, y, to mi się udaje, ale też czasem mi nie wyjdzie, więc się tym nie przejmować, bo to jest mały błąd, właściwie łatwy do popełnienia. Teraz tutaj mamy taki dzióbek. Odwracamy na drugą stronę i go też tutaj mamy. Ten dzióbek wziął się z tego. O, z tego. Teraz ten dzióbek trzeba wsunąć tu, tu do środka I tego motyla naszego tak zgnieść na pół. Staramy się też to, au, na pół, na równo. I teraz tak. To już jest niby motyl, tylko że jakiś taki inny. Patrzcie, bo tutaj, tutaj mamy takiego motyla. I jak teraz to zgięcie zrobić? Ja robię to tak. Łapię za to, jak mam zgięte, to łapię tu i tutaj w środku wywijam te skrzydła. Wywijam jak mogę i zgniatam. Równe, żeby były skrzydła. O. I wtedy mamy ten dzióbek. I wtedy mamy ładnego do zrobienia motyla. Jest on bardzo łatwy dla początkujących. Więc myślę, że nie będzie kłopotu. Oczywiście możecie go zrobić w innych kolorach, ale ja nie miałam innego koloru, więc wzięłam biały. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne odcinki, w których na przykład mogę pokazać, jak zrobić o konia takiego. Też muszę jeszcze trochę poćwiczyć, bo nie jestem aż tak o, jakby umiejąca. Nie jest on też łatwy, ale jak popróbujecie, popróbujecie, to na pewno Wam się uda. Dziękuję jeszcze raz i pamiętajcie, równe zgięcia i wszystko to będzie super. Zapraszam do kolejnych odcinków. Do widzenia.